Jakie to zabawne, że w dzisiejszych czasach zachowania społecznie nieakceptowalne są ubierane w piękne słowa. Kobiety, które są prostytutkami, są nazywane eskortkami. I portale, te takie niebieskie platformy, te osoby, które tam są, w ogóle się tego nie wstydzą. Czaisz, że to, co one tam robią i pokazują, każdy za zapłacenie jakiejś tam kwoty może sobie wykupić dostęp, żeby zobaczyć wszystko, żeby zobaczyć każdą ich cząstkę, każdą najmniejszą intymność. Wyobrażasz to sobie, że idziesz ulicą i każdy o tobie wie? To tak jakby ci ktoś duszę zabrał. Jestem... Nie wyobrażam sobie po prostu tego, żeby każdy znał moją intymność. Nie wiem, czy jakiekolwiek pieniądze są tego warte, żeby każdy znał cię na przelot, żeby nic nie zostało dla ciebie, ani ułamka takiej prywatności. Żeby, żeby ci zabrać wszystko i wymienić to za pieniądze. Współczuję tym osobom, bo w ostatecznym rozrachunku zostają tylko pieniądze.